Dodajmy, bo gdybyśmy byli wszyscy źli, nie byłoby szans. I dzięki Bogu, dzięki tej górze, która nad nami czuwa i czuwa nad tymi biedakami, są ludzie kochani. Kochani tak właśnie jak tutaj mamy, mam was przed oczami, którzy starają się, starają się zapobiegać temu złu, starają się pomóc tym, którzy są w tak wielkiej potrzebie. I tym opiekunom, którzy się opiekują i się denerwują, martwią się każdego dnia. Czy dzisiaj będę miała co dać jeść? Czy dzisiaj będę miała pieniądze zapłacić lekarzowi? Czy dzisiaj będę miała pieniądze zdiagnozować danego pieska, który przyszedł do, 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 do schroniska? Po prostu, czy dzisiaj będę miała gdzie go schować, bo jest mu potrzebny dach nad głową, jest mu potrzebne ciepełko, tak jak i nam, ludziom, wszystkim potrzebne jest y, o, y, miejsce, gdzie tego psa y, trzeba otulić, jakiś pokoik, jakiś domek. To nie to, że pod chmurką wszystkie zwierzęta można zostawić i wystarczy buda. Nie. Są psy starsze, które no niestety nie mają szansy przetrwania. One muszą być w budynkach. Stąd są te potrzeby, stąd, stąd są te wydatki i te finanse, które są no, no nieodzowne. Nie dałabym w życiu rady sama, gdyby właśnie nie tacy ludzie jak tu wy, którzy właśnie od tu na załączonym obrazku tu koło mnie stoi osoba, która reprezentuje tą, tą, tą całą, to całe przedsięwzięcie. Dlatego jeszcze raz gorąco, serdecznie dziękuję. Jeżeli się jąkałam, to może jestem taka trochę podenerwowana. Przepraszam.
Przede wszystkim naturalnie to wychodzi.
Nie, super było.
To jeden, nie musi być.
I o to chodzi.
Ja dlatego nie umiem z kartką, bo ja bym w ogóle nie naturalna.